Cześć kochani. Czekam, czekam. Kto się dziś pojawi? Codziennie o innej porze, codziennie niespodzianka. Codziennie inny temat i wszystko w temacie. Zacznę może od ogłoszeń parafialnych, ale jeszcze chciałabym mieć pewność, że w ogóle ktoś przyjdzie. Jak ktoś będzie, to dawajcie tylko znać, że jest ok. To zaczniemy jeszcze, zanim się wszyscy zbiorą, yy, kilka ogłoszeń parafialnych. Wczoraj się pytałam, czy idziemy z flow, czy mam coś przygotować wcześniej w kwestii tego, że będę w podróży yy, za jakiś czas. No widzisz, Wiola, myślałaś właśnie o mnie, jestem. No, no to <laughs> mówisz i masz, nie? No to dzisiaj dla Ciebie. <laughs> Więc tych ogłoszeń parafialnych wygrało, że idziemy na żywioł i będę nagrywać w takich warunkach, w jakich to będzie. Tak jak mówiłam, nie mam generalnie internetu, jak jestem u rodziców, no ale zobaczę, jak to będę robić na roamingu i zobaczymy też, jak to będzie w takim razie z wrzucaniem filmików na YouTube'a, ale jakoś to, jakoś to zrobimy. Ja właściwie też się cieszę, że pójdziemy na żywioł, dlatego że to nie jest tylko przecież ja dla Was, ale ja dla siebie, bo od tego zawsze zaczynamy. Pamiętamy definicję przypływu. Najpierw ja dla siebie i z tego podaję dalej. Więc gdybym to nagrała, to w sumie bym nie miała tych czterdziestu dni w ciągu z Wami. Także nie, nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale idziemy w, w niewiadomą i z zaufaniem. Pytacie się czasami w wiadomościach prywatnych, więc też tu już grupowo, zbiorowo odpowiem, bo ciężko mi na każdą z nich indywidualnie odpowiadać. Czy coś jeszcze można zrobić, żeby wspierać się w tym procesie, w którym teraz jesteśmy, czyli w naszym wyzwaniu przestaję zadowalać się byle czym, lub ewentualnie co miałoby sens lub mogłoby pomóc, żeby to później wspierać. Po pierwsze wytrwałość, czyli naprawdę, żeby przejść mm, najlepiej te czterdzieści dni w ciągu, bez przerywników, nie jakieś trzy dni w jeden dzień na drobie. To ma, yy, no to ma duże znaczenie. Dwa, yy, z mojej pracy indywidualnej na pewno yy, analiza, a jeśli są, a jeżeli są ciężkie energie, znaczy ciężkie, trudne wyzwania w kontekście, że jednak widzisz, że dalej cały czas gdzieś krążysz w kole, i powtarzasz pewne schematy, to raczej bym nawet powiedziała od razu już harmonizacja numerologiczna, ale tutaj jakby zainteresowanych zapraszam przede wszystkim na stronę internetową. Pamiętajcie, kochani, tam naprawdę jest wszystko opisane, jest cała metodologia mojej pracy, wszystkie narzędzia, jest zakładka z pytaniami, odpowiedziami, co trzeba, jak trzeba, jaka różnica. Więc zapraszam tam, ok? I dopiero jak tam nie będzie odpowiedzi na coś lub nie wiecie, co wybrać, to zgłaszajcie się do wiadomości prywatnej. Także to z mojej strony tyle, jeśli chodzi o te pytania, co tutaj można by zrobić. No i co? Dzisiaj zaczynamy. Dzień ósmy naszego wyzwania. Wczoraj rozmawialiśmy o... O czym myśmy w sumie wczoraj <laughs> rozmawiali? A tak. Były najpierw trudności. Wczoraj było proszę jako magiczne słowo klucz. Więc dzisiaj zamkniemy to, bo to jednak jakby bym powiedziała taki pewien ciąg. Praktyka wdzięczności. No i teraz trochę prowokacyjny tytuł, hit czy kit, zależy. <laughs> Z tą wdzięcznością to jest taki, takie słowo klucz w kontekście, że wszyscy o tym mówią, wszyscy o tym trąbią, dużo tego jest, no ale w większości przypadków jakoś tak niby każdy rozumie, niby każdy wie, ale jakoś nie działa, nie? <laughs> Albo jakoś się nie zawsze sprawdza. Pierwsza ważna sprawa. Najbardziej popularną praktyką wdzięczności jest dziennik, dzienniczek wdzięczności, tak? Ja osobiście nie stosuję, nie mam absolutnie nic przeciwko, nie, to nie chodzi o sam dzienniczek, tylko jest tu pewien kruczek, na który warto zwrócić uwagę. We wszystkich tych praktykach, jeśli szczególnie sobie piszecie, super, bo nakierowujesz już w tym momencie Twoje myśli na coś pozytywnego, że trzeba szukać, ale uwaga. Uwaga po pierwsze, bo to może bardzo szybko wejść w schemat, że po prostu coś piszę, bo już w pewnym momencie trudno mi wymyślać coś, co się nie powtórzyło. No i wszystko pięknie, że natężam moją głowę, wszystko pięknie, że inwestuję ten czas, ale wdzięczność trzeba poczuć. Więc dopóki sobie tak piszesz w tym w dzienniczku i nakierowujesz swoje myśli, okej, to już ma sens, bo fajnie, bo głowa generalnie raczej szuka negatywów, ale to nie jest jeszcze ten etap, gdzie to naprawdę zadziała i z którego coś przyciągamy. To trzeba poczuć. Więc jeśli praktykujesz to yy, i masz taki dzienniczek, yy, no to yy, zwróć uwagę. Na ile nie wchodzisz tu w schematy, że mówisz, ok, to siadam, moje tam, nie wiem, lista y, pięciu najważniejszych, bam, bam, bam. Wiecie, głowa lubi schematy i odbębnione, haczyk, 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 haczyk. Okej, zrobiłam. Dach nad głową, świeża kawa, e, piesek, ciepłe łóżko, piękna pogoda za oknem. Ale czy ja czuję wdzięczność? Czy tylko napisałam listę?
Więc jeżeli to Twoja praktyka, to sprawdź. No i teraz moje dwa sposoby, żeby sobie to ułatwić. Wiecie, ja jestem fanką <laughs> ułatwiania sobie życia i mam swojego rodzaju zawsze troszkę inne skojarzenia, troszkę inny styl tłumaczenia, ewentualnie jakieś opowiastki, czy jakby to powiedział mój znajomy, opowieści dziwnej treści. No i no ze mną taki flow, także <laughs> płyniemy w tym, kochani. Po pierwsze, jak w ogóle czuć wdzięczność, kiedy jest trudno? No bo to jest takie, no właśnie, wbrew naturze i ciężko się jest zmusić do poczucia wdzięczności. To znowu jest, wiecie, taki fake, nie? To jest oszukane. To jest tak, jak człowiek naprawdę się nie czuje dobrze w swojej skórze i ktoś ci mówi, że masz patrzeć w lustro i powtarzać kocham się, kocham, jestem pie-, ale znowu tego nie czujesz. Robisz to jakby wymuszasz to na sobie i szczerze powiedziawszy dla mnie to w ogóle nie ma jakiegokolwiek pozytywnego y, działania. Więc jeśli jest trudno, oprócz tego, że już rozmawialiśmy właśnie po co te trudności i dlaczego nas spotykają i jak widzieć w nich tak naprawdę lekcje, wyzwania i je jakby przytulić, tak? I być w tym momencie tu i teraz, to oprócz tego można sobie zastosować moją metodę. Kręciłam kiedyś o tym wideo, czyli metodę na serniczek. No i teraz jak to jest z tym serniczkiem? To jest tak, że żeby upiec sernik, to też pewien proces, tak? Pomijając, że jest pewna logistyka, że musisz wyjść, pójść do sklepu i mieć listę zakupów, no to później jakby e, no trzeba to wszystko zmieszać, tak? Czyli tam jajka, proszek do pieczenia, biały ser, cukier, ym, coś tam jeszcze. Niektórzy dodają masła, niektórzy nie, niektórzy jeszcze jakieś tam śmietany, e, kruszonki, e, rodzynek. No i tam mamy te wszystkie składniki w zależności od tego, jaki sernik pieczemy, tak? I na koniec mamy pyszne ciasto. Nie ma nigdy gwarancji oczywiście, że sernik wyjdzie, no ale zauważcie, nie pieczemy go raczej z taką myślą. E, pieczemy go, bo się cieszymy, że go upieczemy i że będzie dobre ciasto. I teraz, jak jemy ten sernik i wszystko już jest razem, czyli to jest jakby ten drugi brzeg, do którego idziemy po naszym moście, to wszystko jest super, tak? Ale jeżeli jesteś w trakcie dodawania składników i teraz, jeżeli w pewnym momencie um, masz tylko surowe jajko albo tylko mąkę, no to to pyszne nie jest. Może dla kogoś pyszny jest cukier. Ja mało słodzę, także sam cukier to chyba też za bardzo nie moja bajka. Ewentualnie może biały ser.
Ale znowu, bez jajka, bez mąki nie wyjdzie sernik, nie upieczesz go, nie uda się, tak? Muszą być wszystkie składniki. Tak samo nasz proces jest wieloskładnikowy i to, co w danym momencie może się wydawać trudne, niesmaczne, niepotrzebne, jest dokładnie częścią recepty, którą każdy z nas złożył sobie tam z poziomu wyższej inteligencji, tak? Czyli wszechświat dokładnie wie, co ci trzeba, żeby sernik ci wyszedł. Więc nie odrzucaj tego, co w jednostkowym momencie tu i teraz może być trudne, może nie być fajne, no bo surowe jajko nie jest pyszne, albo nawet część procesu, bo może na przykład najpierw dodamy mąkę, surowe jajko i jeszcze nie ma cukru, nie ma sernika, samego sera, już nie mówiąc o serniku, no i to dalej jakby właśnie. No i teraz, jeżeli przerywamy i wyrzucamy to i mówimy, to nie działa, to nie jest moje, no to nie upieczemy tego sernika. I znowu wracamy i znowu wszechświat mówi, ok, marzysz, pragniesz sernika, więc jeszcze raz wracamy. Więc zaczynamy, tak? Przepis wygląda, jajko, mąka, a ty znowu hit, nie podoba mi się, przerywam. Dobra metoda, żeby sobie to przypomnieć i poczuć wdzięczność, nawet jeśli do końca nie wiem całej receptury, no bo znowu zaufanie ponad logiką musi być, nad tym właśnie tak naprawdę pracujemy, z tego poziomu mamy wszystko i przestajemy się zadowalać byle czym. Więc nie zapychaj się szybko tylko cukrem, którego później zabraknie do sernika i od którego zaraz będzie Ci niedobrze, albo samym serem, który może nie jest niesmaczny, ale jednak jako całość tego pysznego sernika ma zupełnie inny smak. Nie, nie grzęźnij w tym, nie wyrzucaj, kiedy jesteś na stacji jajka czy mąki, bo to też ważny składnik i bez niego czasami też nie upieczesz. Ja bym bez mojej trudnej wyprawy, bez mojej choroby, bez mojego odrzucania tego wszystkiego, bez moich nawyków, bez mojego perfekcjonizmu, bez mojego prawie stanu anorektycznego, bez niekochania siebie, bez ogromnego y, braku zaufania, y, lęku, kontroli, lęku przed opuszczeniem, nie byłabym tym, kim jestem. Wszystko to było potrzebne, żebym mogła skosztować mojego sernika. I piekę kolejny. <laughs> I zawsze gdzieś jest trochę mąki, jajka, ale też już pamiętam, że na końcu był pyszny sernik. Więc to, to jest to, a jeszcze dodamy sobie wisienkę na ten serniczek, czyli mm, niech to będzie y, zasada, nie wiem jak to nazwać, może, może tubylca?
Dajcie znać, czy to tak pasuje. Czyli jeżeli czegoś pragniesz, mówiliśmy już troszkę o tym, o tym świetle otaczającym i o tym wewnętrznym, tak? Czyli to, co jest otaczające, to Twój potencjał, ale którego jeszcze nie odkryliśmy, dlatego nie rozumiemy, nie wiemy do końca. To, co już mamy w środku, no to już jest to, co przeszło, co jest nasze, co jest wyrobione i dlatego wtedy już rozumiemy. Czyli niewiadoma jest super, bo to jest wtedy nowe. I teraz uwaga. Natomiast my już to wyczuwamy, no bo my wyczuwamy, co jest w polu, tak? No i jeżeli wyczuwamy, co jest w polu, to znaczy, że to już jest blisko. I teraz wyobraź sobie, że jedziesz w jakieś tereny dziewicze. Dajcie znać, nie wiem, gdzie jeszcze, gdzie żyje jeszcze jakaś ludność, bo szczerze powiedziawszy w Ameryce Południowej to wydaje mi się, że tam jednak już ten szamanizm jest taki dosyć mocno komercyjny, ale może jakaś Papaja, Gwinea, gdzieś może jakieś jeszcze plemiona w Australii. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy naprawdę gdzieś na krańcu świata w dżungli. Albo przynajmniej jeśli nawet w Peru czy gdzieś, to mówimy o, o starszym pokoleniu, które naprawdę tej dżungli nie opuszczało. Czyli nie zna tego świata, którego my znamy, tak? I teraz wyobraź sobie, że trafiasz do tego miejsca, spotykasz tego tubylca i mówisz: brakuje ci iPhone'a? Brakuje ci y, tableta? Słuchawki bezprzewodowe? Nawet gdyby mówił twoim językiem, jak myślisz, jaka by była odpowiedź? No nie. Dlaczego? Bo nie jest to w jego polu, bo tego nie zna. I nie jest to dla niego istotne. I teraz nie chodzi o to, że iPhone, tablet i słuchawki są potrzebne lub niepotrzebne. Chodzi o to, że jeżeli czegoś pragniesz, jeżeli nawet przez chwilę czujesz brak, a wiemy, że nie chodzi o to, żeby czuć właśnie brak, bo z braku tworzymy brak i przyciągamy więcej braku, czyli jak wrócić do tej wdzięczności i jak poczuć, że już to mam, jak mi brakuje. No bo znowu, jeżeli jesteśmy w głowie, a ja rozumiem, że jest ciężko na początku, bo co? Bo to, że ci ktoś powie, słuchaj, nie żyj w braku, żyj wdzięcznością, żyj zaufaniem. Jest bardzo trudno na początku i do mnie też w ogóle to nie trafiało. Więc jeżeli mi czegoś brakuje, to znaczy, że już wyczuwam z jednej strony, że jest to blisko, stąd to zainteresowanie, stąd ta intencja, stąd ta potrzeba. Ok? I jeżeli czegoś mi brakuje, to znaczy, że już musiałam to mieć w tym życiu lub w innym. Bo nie może mi czegoś brakować, nie mogę za czymś tęsknić, czego nigdy nie miałam. Dlatego ten tubylec nie tęskni i mu nie brakuje iPhone'a, słuchawek, nie jest mu to potrzebne, nie zna tego, nie miał. A skoro już coś miałam i przyniosłam do tego zewnętrznego potencjału tego życia, to znaczy, że mam sobie o tym przypomnieć, mam za tym zatęsknić, żeby znowu to mieć. A jak już coś miałam, to niby dlaczego nie mam tego mieć znowu?
Nawet jak to przehulałam, nawet jak to straciłam, nieistotne. Miałam, to mogę mieć znowu. Więc po co mi być w braku? Skoro jest już to blisko, to mogę poczuć tą wdzięczność. I jeżeli wtedy dopiero wyjdę z głowy, czyli rozumiem, że nie chodzi o klepanie regułek i zapisywanie kartek, gdzie nic nie czuję, jeżeli rozumiem, że piekę sernik i być może jestem na stacji jajka czy mąki, i jeżeli rozumiem, że nie mogę tęsknić za czymś, czego nie znam, czego nie miałam i co nie jest w bliskim mi polu, czyli co, co chce z powrotem wejść do mnie, to z tego poziomu głowa już może odpocząć, a ja mogę wejść do serca, do zaufania, otworzyć sobie ten portal, który sobie otwieramy teraz codziennie i przecież tam już wszystko jest. I z tego poziomu, skoro tam już wszystko jest, a głowa nie wariuje, to nie jest sztuczne, to nie jest fake, to nie jest zmuszanie się, powiedz sobie, poklep się i tak dalej, tylko już to czuję, już mam wszystko i też od razu się tym napełniam. Czyli naprawdę to czuję i jestem wdzięczna, no bo jak mam wszystko, to jestem wdzięczna. Dajcie znać, jak to czujecie. Dla mnie to jest jakby moja wizja, jak łączyć się z tą wdzięcznością, żeby to nie było takie suche, żeby to nie były puste marketingowe hasła, które później gdzieś klepiemy, ale z tego klepania to mało nam wychodzi. Bo chodzi o czucie. Bo chodzi o czucie, kochani. I bez tego czucia, bez tej wdzięczności, bez bycia w sercu, nie możemy jakby znowu, nie wejdziemy nigdy w to zaufanie ponad logiką, bo to jest tu. Ale żebym w ogóle mogła tu wejść, głowa też się domaga, głowa też lubi rozumieć. Oczywiście jest, każdy z nas jest innym typem, jasne. Ja numerologicznie lubię rozumieć, lubię to poukładać, ale dużo łatwiej już wchodzę w flow i, i, i takie, że nie muszę wszystkiego wiedzieć. Ale być może jeśli jesteś numerologiczną, szczególnie pewnie jedynką lub siódemką, lub masz dużo tych energii w swojej matrycy portretu, to będziesz chciała, chciał bardzo dokładnie rozumieć i znowu powiesz, ale jak, ale dlaczego, ale o co w tym chodzi. To wróć. To wróć wtedy. Wróć na stację sernik i wróć do opowieści o tubylcach. Przypomnij sobie i wtedy już wejdź do serca.
No bo jakby głową do serca nie wejdziesz, nie? To też się nie da. Ale nasyć ją najpierw. Szanuj Twoją naturę. To jest też piękne. Ja uwielbiam pracować z takimi klientami, którzy mi bardzo dużo pytań zadają. Są bardzo w głowie i bardzo analitycznie, bo to mi daje szansę, że sama muszę się nad tym pochylić, jak mogę o tym opowiedzieć. Jak mogę to przedstawić w zrozumiały sposób, mimo że nie wszystko się da zrozumieć, no bo znowu tego ponad się nie da, ale jednak żeby nasycić ten poziom. Więc dziękuję Wam wszyscy, kochani, którzy tam na sesjach <laughs> dajecie dużo tych pytań, bo dzięki temu później przychodzą takie odpowiedzi, ale też uwaga, być może jutro sobie porozmawiamy o kreacji, kreatywności, te odpowiedzi nie przyszły stąd. Tu jest kolejny myczek, ale to już nie na dzisiaj. Także tyle o wdzięczności. Dajcie znać dalej, jak się czujecie, jak Wam idzie, jak wyzwanie, czy dalej jesteście w ciągu, <laughs> czy ktoś opuścił, czy ktoś doszedł później. Możecie numerki wpisywać. Jak jesteście ze mną, to piszcie idę z tobą albo ósemka. Jak ktoś zaczął później, to po prostu napisz, który, który tam numerek teraz jesteś i robisz i po prostu wrócisz najwyżej jakoś sobie, zamkniesz inaczej ten cykl. Wszystko jest Twoje, ok? Więc jak już trochę głowa teraz, miejmy nadzieję, jest nasycona, bo pogadałam, <laughs> pogadałam, pogadałam, to co? To dzisiaj nie robimy mostu. Jutro sobie raczej może na ten most wrócimy. Zresztą jutro to nie wiem, co jeszcze będzie. Dzisiaj dajmy sobie kilka minut tylko, żeby już z tego poziomu, gdziekolwiek jesteś, na jakiejkolwiek stacji jesteś, poczuć, że pieczemy sernik, że już nam trochę w kuchni pachnie. Poczuj ten zapach tego twojego. Jeśli, jeśli nie lubisz sernika, zastąp ulubionym innym ciastem, chlebkiem, nie wiem, co tam twoje. <laughs> Poczuj ten zapach. Poczuj to, że to już jest w polu, że to już jest, to już jest, no skoro to za tym tęsknię. Poczuj też, po, właśnie, jak już to miałam, miałeś, mieliśmy, to możemy mieć znowu. Bo niby dlaczego nie mam mieć tego po raz kolejny? Poczujmy to i po prostu otwórzmy fajnie nasze serce i podziękujmy sobie dzisiaj, nie? Po prostu za to, że jesteśmy, za to, że się stawiamy i za to, że już mamy wszystko. To co? Siadamy, kochani? Króciutko, wiem. Jesteśmy w ciągu dnia, ja też jeszcze zaraz muszę uciekać na sesję. Ah, głęboki oddech. Możesz sobie na chwilę wypuścić powietrze ustami, przyjąć wygodną pozycję lub taką, jaką możesz, musisz. Jeśli pozwala Ci na to otoczenie, zamknij na chwilę oczka. To nie będą nawet, to będzie takie pięć minutek tylko. Możesz położyć ręce, lewa i prawa na lewej, na Twoim sercu i powolutku Oddychaj do serca. Czuj, jak każdy wdech powiększa Twoją klatkę piersiową, jak jesteś tam całą Twoją uwagą. I po prostu poczuj Twoje serce. Poczuj, jaka tam energia. Poczuj, ile tam ciepła. Nie wiem, na jakiej stacji jesteś, ale wiem, że i Twoja recepta da na końcu pyszny sernik. Zaufaj temu i poczuj już wdzięczność za to, że się stawiasz i pieczesz, nawet jak jest trudno. Przypomnij sobie również, że nie mogę tęsknić za czymś, czego nie znam, a nie mogę znać czegoś, czego nigdy nie miałam. Zatem mogę mieć to znowu. I tak naprawdę już to mam. Poczuj to. Uśmiechnij się. Poczuj wdzięczność. Z tego poziomu przestajesz zadowalać się byle czym. Poczuj to. Ile energii masz w sercu, ile tam światła, ile potencjału. Zero braku. Dlatego pragniesz wszystkiego, bo masz wszystko i jesteś wszystkim. Poczuj to.
Poczuj, że masz wszystko i jesteś wszystkim. Podziękuj sobie za to, że sobie o tym przypominasz. Pragnę wszystkiego. Mam wszystko. Jestem wszystkim. Ostatnie oddechy, głęboko do serca. Hmm. I wracaj powoli do mnie. Z pełną wdzięcznością za każdego z Was. Za to, że się stawiamy. Za to, że sobie przypominamy. Za to, że przecież mamy wszystko. Jesteśmy i pieczemy dalej. <laughs> Będzie piękny sernik, kochani. Osiem dni za nami. Jak zawsze, z miłością. Z serca do serca. Przychodzę jutro. Pięknego dnia. Ściskam Was bardzo mocno. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.